Od razu bardzo ważny jest.
No dobra.
A czekałem, Tomek, na ciebie i, i umyłem śmigła przed.
Jak to gdzie są? A powinny być kolorami oznaczone. <laughs> To wszystko przez pogodę. Leci!
No, ale czad.
Jest? No tak.
Do siebie widzę. Ja pierdy.
Taką zabawkę trochę, nie?
Konkurencja dla Dudka.
Teraz będę startował klasykiem. Mogę?
Dawaj! Jazda, jazda, jazda.
Ech.
Wyciągnij, wyciągnij!
Ale z uczuciem to robisz?
Oczywiście, nie widzisz, jak starannie pocieram?
Bardzo dobrze, ale ty, ale komora do komory, chłopie, no.
Co ty, to tak jak widziałem jednego. Pięć dni składał, a pięć minut latał.
Tomek mi też kazał z uczuciem do tej kamery, bo ma jakąś taką rozbitą normalnie, jakby latał.
Wredniak. Ej, ej, ej! Nie chlaj tyle. Się skręcają.
Sponsorujesz, to chleję. No to po prostu go postawimy.
To przed takim cebekiem lata. Fajny model.